Cześć, witajcie, to jest kolejny kwadrans, a dzisiaj mamy przyjemność zagrać we Fuse, czyli nową produkcję studia Insomniac Games. Jej demo właśnie pojawiło się na PlayStation trzy i Xboxie trzysta sześćdziesiąt, dokładnie to wczoraj chyba nastąpiło, tak więc nie zwlekając przystępujemy do rozgrywki. Czym jest Fuse, moi drodzy? To jest strzelanina, która pozwala na kooperację do czterech graczy.
Since you saw your dad? I mean,
Ja w tym momencie gram w trybie singlowym, niesie to ze sobą możliwość zmiany postaci, którą sterujemy w dowolnej chwili, ale o tym przekonacie się dopiero za kilka chwil.
it has to be a little over a year now. Dalton, did you know him?
Na początek taka sekwencja wspinaczkowa, kojarząca się jednoznacznie na przykład z Uncharted czy też z Tomb Raiderem. Hmm, ale zaraz będziemy mieli już chyba jakąś walkę, bo to demo nie jest zbyt, zbyt długie, ale na, na szczęście pozwala nam nieco postrzelać podczas tych kilkunastu minut swojego trwania. Jeszcze tylko tak na początek wspomnę tylko, że jeśli ktoś spodziewa się tutaj takiego klasycznego podejścia do shooterów, no to Fuse może miło zaskoczyć albo nie miło zaskoczyć, bo tak naprawdę pierwsze skrzypce grają tu takie futurystyczne giwery, których raczej ze świecą szukać w grach pokroju Battlefielda czy też Call of Duty. No ale do rzeczy, moi drodzy, zacznijmy już po prostu grać. Są pierwsi przeciwnicy i pierwsza miła niespodzianka, niektórych z nich możemy wyeliminować właśnie w taki cichy sposób, bardzo, bardzo efektowny i efektywny również, bo nie da się ukryć, że taka cicha eliminacja od razu wyłącza przeciwników z gry i jest bardzo, bardzo miła dla oka. Takie skręcenie karku, no cóż, musiało na pewno boleć. No ale już jesteśmy wykryci, więc nie zwlekając przystępujemy po prostu do walki. Pierwszy przeciwnik już padł i w tym momencie strzelam z takiej giwery, która no, w dosyć ciekawy sposób pozbawia przeciwników życia. Tam jeszcze ktoś inny strzela z jeszcze innej broni, ale moja działa w nieco inny sposób. O właśnie, zamienia przeciwników w takie dziwne czarne kryształy, które później po prostu się rozpadają na części, jak ten przeciwnik, który właśnie w tej chwili uległ właśnie takiemu rozpadowi. Bardzo, bardzo efektowny i bardzo fajny. No i nie da się ukryć, że te giwery specjalne, no to jednak y, chyba mają trochę większą siłę ognia od tych konwencjonalnych. Te również się pojawiają w grze, ale na pewno nie można powiedzieć, że grają pierwsze skrzypce, bo ta właśnie, z której teraz punktuję tego przeciwnika, to tam oddalonego, to jest y, chyba znacznie silniejsza y, broń, którą dysponuję. No niestety w tym momencie próbowałem się przedrzeć do tej zasłony, ale niestety okazało się, że po drodze zostałem kilkukrotnie trafiony, no i moja postać w tym momencie musi poczekać na pomoc od jednego ze swoich sojuszników. Na szczęście już wracam do gry.
No i teraz, jak mogliście już pewnie zauważyć wcześniej, a również i teraz, mamy również w grze zaimplementowany bardzo, bardzo ciekawy, bardzo sprawnie działający system osłon. Możemy przeskakiwać z jednej osłony do drugiej, możemy wyskakiwać za osłon i biec przed siebie. Mamy tutaj całkiem sporo możliwości, ale teraz zamieńmy się rolami. Moja bohaterka jest już, jest już sterowana przez komputer, natomiast ja teraz wcieliłem się w rolę tego osiłka z tą bardzo ciekawą bronią. Chyba jedną z ciekawszych dostępnych w tych demie. Jest to taka tarcza, która pozwala nam przy niedużym dystansie zmieść przeciwników stojących przed nami. Bardzo skutecznie można tym razić przeciwników, no i bardzo, bardzo fajnie to wygląda, jak ich rozsmarowujemy tym uderzeniem o ściany pobliskie, które gdzieś tam za przeciwnikami się znajdują. No pozostaje po nich tylko taka plama krwi, to jest bardzo, bardzo, bardzo sycące, bardzo dobrze to wygląda i Fuse generalnie, jeśli chodzi o krew, no to raczej się nie cacka i bardzo, bardzo sporo tutaj jest brutalnych scen. Ale do rzeczy, moi drodzy, gramy dalej. Kolejny przeciwnik się napatoczył i co ciekawe właśnie w takim trybie kontekstowym, bo w zasadzie to jest tylko wciśnięcie jednego przycisku, a jak widzicie, moja postać wykonuje różne sekwencje walki wręcz, czy to przy użyciu noża, czy też przy użyciu gołych rąk możemy przeciwników wyeliminować szybko z gry i wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Na tym etapie najwięcej problemu sprawiają chyba ci snajperzy, którzy czają się z tymi silnymi strzelbami gdzieś nad nami. Bardzo, bardzo chętnie flankują nasze postacie, więc trzeba mieć oczy dookoła głowy, aby nie dać, nie dać się zajść. Jeśli ktoś myśli, że we Fuse, a przynajmniej w tym demie, możemy biec przed siebie i będziemy cały czas bezpieczni, bo przeciwnicy będą tylko przed nami i zawsze w zasięgu naszego wzroku, no to się grubo myli, bo tak naprawdę jak widzicie ten laser, no ten przeciwnik cały czas flankuje, sięga mnie tam, gdzie się ukryłem i bywa bardzo, bardzo irytujący, dlatego czym prędzej się go spróbuję pozbyć, ale wyposażono go w plecak odrzutowy, więc nie jest to takie proste, jak mogłoby się wydawać. Zmieńmy postać na kolejną. Tu jest kolejna futurystyczna giwera, która swoim działaniem, naprawdę nie wiem, do czego mógłbym się odnieść, ale ci przeciwnicy, którzy zostają przy pomocy tej, tej, tej broni wyeliminowani, po prostu w jakiś sposób dziwny znikają z tego świata. Towarzyszy temu oczywiście bardzo, bardzo efektowny, efektowne efekty wizualne. Jak już tak masło maślane się zrobiło, no to niech będzie. To jest umiejętność tej postaci akurat i tylko tej postaci, czyli możliwość okrycia się takim płaszczem niewidzialności, dzięki czemu możemy przejść za linię wroga i przystąpić do eliminacji, na przykład walką wręcz, jak też przed chwilą uczyniłem. Bardzo, bardzo efektownie to wyglądało, przyznacie. Każda z postaci ma chyba własną taką umiejętność, ek- ekskluzywną można by rzec. No i Nie da się ukryć, że w tym demie grając sam, no cóż, mam oczywiście możliwość wypróbowania każdej z tych postaci, które stanowią nasz oddział, ale nie da się ukryć, że najwięcej frajdy na pewno musi sprawiać gra w kooperacji. Mogą grać aż cztery osoby razem i każda z nich na pewno ma jakąś swoją określoną rolę w tym oddziale, co niewątpliwie w jakiś sposób uszlachetnia tę rozgrywkę i sprawia, że jest nieco bardziej, nieco bardziej ciekawa, moi drodzy. Jeszcze ostatni przeciwnicy, ale naprawdę ci snajperzy <laughs> sporo krwi mi napsuli. Ja już to demo przeszedłem chyba ze trzy razy, tak więc yy, uwierzcie mi na słowo, że miałem lepsze podejścia do tej sekwencji i naprawdę były takie momenty, w których znacznie lepiej mi szło, a teraz znowu leżę na ziemi i czekam na pomoc. No cóż, po prostu tym razem karma mi nie sprzyja, ale na szczęście moi sojusznicy przytomnie pomagają mi powstać i już gramy dalej, moi drodzy. Tu jest przeciwnik. Znaczy prędzej go wyeliminujemy. Jak widzicie, został wciągnięty w taką czarną dziurę. O właśnie, ta możliwość pomocy poległym, przy, poległym sojusznikom oczywiście działa w dwie strony, tak samo jak oni mogą wskrzesić nas, tak i my możemy pomóc im powstać i wrócić do walki. Chyba to już ostatni przeciwnicy. Mam nadzieję, że nie. Kto chyba jeszcze nie. Tam jeszcze do kogoś strzelają. Przyjrzyjmy się, co tam się dzieje. No i ten granat chyba powinien już rozwiązać sprawę. Na wszelki wypadek rzucę jeszcze jeden, więc no, to udało się. Ten pierwszy etap tego dema możemy uznać za zakończony. Całkiem pomyślnie. Poszło całkiem gładko, tak mi się wydaje. <laughs> Fuse nie jest jakąś strasznie trudną grą. Na tym domyślnym poziomie trudności tak naprawdę zdarzyło mi się chyba zginąć tylko raz. Gorzej radzą sobie komputerowi przeciwnicy. Oni nie są jacyś strasznie głupi, ale momentami zdarza im się chwila słabości i tak naprawdę kilka razy zakończyłem misję niepowodzeniem tylko dlatego, że któryś z nich poległ i nikt inny mu nie pomógł, a ja w tym czasie oczywiście byłem zajęty walką, więc również nie za bardzo miałem czas na to, żeby biegać i wskrzeszać sojuszników. Tak więc to jest na minus. Jednak ta sztuczna inteligencja nie jest idealna, co oznacza, co nie oznacza, że jest też jakoś straszna w swoim działaniu i zupełnie nieskuteczna, bo tak naprawdę tego powiedzieć o Fuse nie można, chociaż cały czas będę upierał się, że ta gra na pewno więcej pokazuje, kiedy gramy w koopie. Musimy teraz chwilę przeczekać, może zmienimy postać na jakąś w lepszym stanie kondycji i z większą ilością zdrowia, chociaż nasz kolega Jacob też już troszeczkę ranny, ale przynajmniej, przynajmniej miał jeszcze w, w ekwipunku dwa granaty, więc mogłem je spokojnie rzucić w stronę przeciwnika, aby zasiać tam małe spustoszenie. <laughs> Ostatnio to małe spustoszenie jakoś się za mną ciągnie już w poprzednim kwagransie, bodajże z Far Cry trzy również użyłem tego stwierdzenia, no ale do rzeczy, moi drodzy, naszym celem było zatrzymanie tych turbin, tak abyśmy mogli przez nie przejść, więc nie czekając po prostu dokonajmy tego, aby ukończyć tę sekwencję poziomu. No i spotykamy się za chwilę, gra będzie musiała doładować kolejny etap rozgrywki, a my e, cierpliwie czekamy na to, co będzie dalej się działo w tym demie. Moi drodzy, wracamy do gry, jesteśmy w kolejnym etapie tej misji, no i co czeka nas tutaj? Czeka nas ciężkie starcie na tym e, niby dziedzińcu okraszonym różnymi przeszkodami terenowymi i tak dalej, i tak dalej. Mamy przed sobą dwóch potężnych przeciwników. No i ja, co prawda, mm, hmm, no, miałem z nimi dosyć spore problemy wcześniej, ale odkryłem ich słaby punkt. Zresztą same postacie podpowiadają, że trzeba strzelać w zbiornik umiejscowiony na ich plecach, co jest zadaniem trudnym, ponieważ jeśli nasi sojusznicy nam niezbyt pomagają, no to wtedy ciężko zmusić tego przeciwnika do tego, aby się odwrócił do nas tyłem, tak jak na przykład w tej chwili. No ale trzeba po prostu cały czas strzelać i, i nie przestawać w staraniach, aby go pozbawić życia. Może na razie pozwólmy im się skupić, to znaczy tym przeciwnikom skupić się na moich sojusznikach, a sami się rozejrzyjmy. Tu mam jakiś przycisk, ciekawe co on robi. O, otwiera drzwi. Tylko że z drugiej strony te drzwi są cały czas otwarte, więc <laughs> no cóż, może po prostu to taki smaczek, którego nie do końca rozumiem, ale niech będzie, moi drodzy. No, idzie nieźle. Ten przeciwnik ma już mniej niż połowę życia, ale dysponuje również umiejętnością teleportacji. I jak widzicie, w momentach, w których jest zagrożony, salwuje się ucieczką. Na mapie również pojawiły się takie małe mm, droidy, roboty, coś takiego, które również pomagają naszym przeciwnikom i strzelają do nas z broni maszynowej. No niestety znowu upadłem, muszę zaczekać na pomoc. Na szczęście jakiś sojusznik już tutaj jest chyba gdzieś obok. O właśnie, bieg, biegniemy Jacob i pomaga mi wstać. Dzięki, Jacob. Mam nadzieję, że będę miał okazję się odwdzięczyć, chociaż z drugiej strony lepiej, jeśli nie. No i gramy dalej, moi drodzy. Przeciwnicy są twardzi, silni. Jeden z nich dysponuje takim obrotowym działkiem, natomiast drugi razi nas, o właśnie, z miotacza ognia. Aby pozbyć się płomieni, które trawią nasz stan zdrowia i nasz pasek życia, musimy się po prostu chwilę turlać na ziemi, wtedy one gasną i możemy walczyć dalej. No ta zmiana postaci nie była zbyt szczęśliwa, bo niestety nasza bohaterka była w samym epicentrum walki i akurat no, nie skończyło się to dla mnie zbyt szczęśliwie. Na szczęście N P C czuwają i po raz kolejny ratują mnie z opresji. Trzeba się wycofać, bo to jakiś granat był chyba rzucony. Mhm.
O, przeciwnik już płonie, więc myślę, że niebawem uda się go pokonać ostatecznie. W międzyczasie zajmijmy się tymi dziwnymi latającymi przeciwnikami, którzy rażą nas z karabinów maszynowych. Jak widzicie, fajne jest to w tych broniach futurystycznych, że one czerpią z takiego specjalnego źródła, jeśli chodzi o amunicję, więc tej broni nie musimy też tak często przeładowywać, chociaż z drugiej strony bardzo łatwo jest, aby doprowadzić do tego, aby nasze zapasy spadły do zera i wtedy no, kaplica, trzeba szukać amunicji gdzieś na mapie, bądź też zbierać ją od poległych przeciwników. Ale w gruncie rzeczy, tak jak wspomniałem, te futurystyczne giwery są chyba najciekawsze, no bo te konwencjonalne no to po prostu dużo, dużo ołowiu i nic właściwie więcej. No i ten granat, który przed chwilą rzuciłem, szczęśliwie bardzo, pozwolił się rozprawić z przeciwnikiem, ale drugi z nich ma jeszcze prawie cały pasek życia, więc e, mocno, mocno musimy go tam trochę przycisnąć. Szybki reload. No i strzelamy dalej, moi drodzy. Snajperka tutaj niewiele pomaga. Niestety przeciwnik został przeze mnie przyciągnięty i w tej chwili skupię się przede wszystkim na mojej postaci, więc może lepiej będzie, jeśli przejmiemy stery jakąś inną bohaterką, na przykład tą. Chociaż w sumie wyboru dużego nie ma, bo one są tylko dwie tak naprawdę, więc no cóż, niech będzie. No i cały czas strzelamy. Ciężko jest tak naprawdę trafić ten zbiornik, bo tak jak mówiłem, przeciwnik rzadko odwraca się do nas tyłem, mimo że jest na mapie aż czworo postaci, które starają się w jakiś sposób przyciągnąć przeciwnika do siebie, no to jednak N P C no nie do końca potrafią odczytać może moje intencje, może gdyby to byli gracze prawdziwi, no to wtedy można by to bardziej taktycznie rozwiązać. Jeden granat całkiem nieźle sobie poradził, drugi też już pomógł. No, przeciwnik został na chwilę w jakiś sposób unieszkodliwiony, ale już wrócił do gry, więc czym prędzej dalej pruję do niego. Naprawdę ciężko jest trafić w ten zbiornik. On rzadko kiedy odwraca się do nas tyłem, ale jesteśmy coraz bliżej finału tej batalii, tak więc o, kolejne trafienie. One są w jakiś sposób punktowane i szczerze mówiąc to nie wiem, czy to są punkty doświadczenia, czy też może jakiś punktowy wynik otrzymujemy na koniec poziomu. Nie wgłębiałem się w to, więc będzie może jeszcze na to pora przy okazji pełnej wersji gry, bo to tylko demo, więc każdy z Was może tak naprawdę je sprawdzić i, i przekonać się na własnej skórze. Zapomniałem zupełnie na śmierć o tych specjalnych zdolnościach. W tym momencie właśnie skorzystałem z niewidzialności, no i e, być może nie przyczyniło się to bezpośrednio, ale wygraliśmy tę batalię, więc czym prędzej ruszamy dalej w ten poziom, który rozgrywamy.
Moi drodzy, zanim przejdziemy do kolejnego etapu tej misji, no to przyjrzyjmy się umiejętnościom. Otóż podczas gry nasze postacie zdobywają poziomy oraz punkty umiejętności, które później możemy zamienić właśnie w takim drzewku, jaki widzicie, widzicie w tej chwili na swoich ekranach. Umiejętności, no cóż, mają na pewno jakiś wymierny efekt, natomiast w tak krótkim fragmencie gry, jakim jest demo, tak naprawdę ciężko jest to sprawdzić, ale głęboko wierzę, że mają one jakiś wymierny wpływ na gameplay i tak naprawdę warto inwestować w skille i nie zapominać o nich i naprawdę mogą się przydać. Taką mam przynajmniej nadzieję. Wszystko się okaże w pełnej wersji gry, bo tak jak wspomniałem, dwudziestominutowe demo tak naprawdę nie pozwala do końca odkryć uroków tego elementu gry. No i gramy dalej, moi drodzy. Jakiś wielki statek odlatuje. My natomiast mocno przedzieramy się do przodu, no to może być bardzo, bardzo efektowna akcja. Czterech przeciwników chyba udało mi się naraz powalić. Nie, nieskromnie muszę wspomnieć, że wyglądało to fenomenalnie i no cóż, taki już jestem, mało skromny. Ale wracamy do gry. No w tym momencie to już mało mam powodów do radości i do chluby, ponieważ moja postać poległa i czeka na pomoc, ale już wracamy do gry. No tak, nie mam amunicji, więc wykończymy to ręcznie. A tutaj jak widzicie, taki zielony sygnał symbolizuje, że w tym miejscu mogę szybko zregenerować swoje zdrowie. Jest to użyta przez bodajże tę rudowłosą bohaterkę umiejętność specjalna. No ale ruszamy dalej, moi drodzy. Jeszcze krótki dialog. To demo powoli już zmierza ku końcowi. Jeszcze kilku przeciwników przed nami. No i będziemy musieli niestety skończyć. Niestety, ponieważ Fuse w tym demie, no cóż, może nie jest grą wybitną, ale na pewno strzela się bardzo, bardzo miło. Gra ma swoje tak zwane momenty i czasami po prostu naprawdę pokazuje pazur. Jestem bardzo ciekaw, jak będzie wyglądało to w pełnej wersji gry i myślę, że mamy na co czekać. Jeśli nie doczekamy się wybitnej gry, no to na pewno co najmniej ciekawej. Jeśli ktoś lubuje się w kooperacji, no to wtedy na pewno będzie mógł spojrzeć na Fuse jeszcze bardziej łaskawym okiem, bo gra w tym aspekcie zapowiada się całkiem nieźle, chociaż tak jak wspomniałem, jeszcze nie miałem okazji spróbować koopa, ale może dzisiaj wieczorem kogoś na P S N złapię. Tymczasem ruszamy dalej, moi drodzy. Musimy się spieszyć, ponieważ za chwilę przyleci po nas helikopter, który ma nas ewakuować z tego miejsca. No i, no i tak naprawdę biegniemy przed siebie cały czas. Korytarze, korytarze, amunicja, bronie. Nic ciekawego. W tym momencie trochę może zabrakło jakichś, jakichś bardziej emocjonujących momentów, ale oto mamy wstawkę filmową. Ostatni przeciwnicy do pokonania. Postawiłem taką specjalną osłonę, za którą mogą skryć się moi sojusznicy. To jest umiejętność specjalna właśnie tej postaci, związana oczywiście z bronią, którą on operuje. No i jest helikopter, biegniemy do niego czym prędzej. No i to już właściwie koniec dema Fuse. Mam nadzieję, że ten kwadrans Wam się podobał. Mam nadzieję, że mój katar nie dał Wam się za mocno we znaki. Trzymajcie się do następnego razu. Demo Fuse znajdziecie zarówno na PlayStation Network, jak i na Xbox Live, więc spróbujcie sami, jak to wszystko wygląda. Trzymajcie się do następnego. Pa!